I przygotuj się spawn.
Ja, ja zbieram kaktusy i już biegnę.
Spawn.
A, nie
Dobra, ja już idę.
Dobra, biegniemy tam.
Kurde, ten ma piętnaście sekund.
Na W, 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 W.
Ale razem się trzymajmy.
Mi, Mi kończy ochrona, nie?
Nie tak samo. Ej, chłopy tu są!
Są chłopy, uważajcie.
Ochrona
Ochrona
Dobra, pierwszy kill.
Przed nami, przed nami.
I chłop mnie goni.
Dobra, na S, na S, na S.
Ej,
Dobra, na S chodźcie.
Mamy jakiegoś chłopa za nami, to są nasi? Nie.
Dwóch, dwóch nas goni.
Drugi kill.
Takie same skiny mają.
Zajebiście. Kurwa, elo.
A trzeci, trzeci im plecy robi. Na prawo
Kolejny, patrz, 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 patrz.
Ja, a ja to mam sobie, aby co dalej.
Na prawo, na prawo. Nas masówka goni.
A masz balba?
Dobra, kolejny kill.
Mam
Lasek, dawaj, dawaj, dawaj.
piętnastą.
Jest. Kurwa, nie ma topki. Ja pierdolę, co jest?
Wiele, ty, no lipa jest, panowie.
No, bo mamy deda. O Boże.
Jakiś inny kanał, bo to ryja.
Zabił mnie, zabił mnie
Co?
Mówi nas na inny kanał, bo
A, bo mogę, nie?
Pierdalać cały czas, bo nie mam itemów.
O, kolejny.
I mnie goni jakiś
Kolejny kill. Zajebiście, kurwa. Ja pierdolę, będzie topa. Dan jest czternasty.
Nie, więcej, czterech, czterech, czterech.
Czterech?
Dwa mać.
Ej, rozdzielmy się może.
Instant perła to była. Jeszcze topki.
Rozdzielamy się, dobra. Spotkamy się.
Ja pierdolę. Dobra, leci.
Widzę, widzę.
Będzie się dało, ale to bardzo wątpię.
Dobra, będzie.
A jak już to będzie bardzo dużo.
Dobra, już jestem.
Zabiłem.
Dalej?
Ja wyjebałem się, bo gościu mi plecy zrobił.
Kurwa mać.
Ale robi gościowi kreta.
Dobra, jest dobrze. Chociaż jeden kill. Mam topkę? Nie ma. Kurwa, nie wierzę.
No, mam dwóch typów.
Ender chest. Włączę ochronę? Wyłączę, wyłączę. To jest Steve, patrz.
Ale chłopowi zaraz strefę wsadzę, nie będzie się spodziewał.
S, dobra, plus dwadzieścia siedem.
Albo nie.
Ender chest szybko, to schowa ten miecz.
Kurde. A dobra, musi zjeść.
O.
Nie, co zrobiłem?
WoPer, nie bij mnie, WoPer, nie bij mnie, WoPer, WoPer.
A, dobra, to ty, dobra, ja pierdolę.
Mówisz, rzuciłeś się na niego?
Nie, bo się zaraz mi przed tym, przed w twarzą.
Dobra, i znowu się bije.
Jak zrespić się przed twarzą?
No.
Czemu ty? A jaki masz nick?
Jedno H P mu zostało, ja pierdolę.
Chłop, chłop.
Ja pierdolę, nie.
Zabiłeś go?
Siema!
Zabiłem, Zabiłem go, ale nie że się dodał.
Aha, no. no Jak ten serwer jest przejebany. Dałem tyle samo hitów typowi, co nie? Bo miał kilof, kurwa, wiesz jaki? Miecz raczej, kamienny, ja żelazny. I zdechłem.
Ja pierdolę, nie.
No wiesz, chłop mnie z drewniany, z drewnianą siekierką zrobił, ja miałem kamienny mieczyk. I dałem mu tyle samo hitu, więc wiesz.
Krety ci dał, jak na jeden szesnaście
No.
Pierdziele śmieciu, no nie wiem. Kto mnie goni? Który? Wiatrówka mnie goni!
Czemu?
Będę musiał lo...
Krótko męska.
A mnie z
Będę musiał logać, bo to nie ma sensu.
i chyba mnie antylogout.
Zabiłem. Kurwa, i dostałem klina w plecy.
Ja bym mógł niby założyć bazę, bo ja mam cudeńka, ale... Wam się chce biec?
Dobra, chuj, topki nie wbije raczej.
Nie no, jakiś Alex będzie mnie gonił z jakimiś Steve'ami. Ja
Mam krowy.
Lecimy, kurwa.
pierdzielę, tu się nawet nie da wkopać w dół, bo biegną od razu psy.
Nie mnie tepa cały czas na daleko. Dobra, idę w koło.
Dobra, w sumie. Dobra, czemu ja mam kurwa takich fortytywów? Ja pierdolę.
Nie.
Że żadnego nie widzę.
Zablokowałem się pod
Okej.
Sprawdź, czy w dropie jest biblioteczki, bo nie wiem, czy zbierać trzcinę, szybko.
Jakie masz kordy?
Okay. Nie w biegu.
Są czy nie ma?
Czekaj. Eee... Nie,
To jest, chłop ma już żelaka.
nie ma, nie ma.
Dobra, to trzeba zbierać.
Skraszowało mi klopce.
Zabiłem. Fajerka.
Mi się wydaje, że nawet...
Czy ja zajęcie na jakąś bazę.
Dobra. Czemu chłop dostał hita i się nie cofnie? Łatwo, frajerze. Chciał mnie zabić, rzucił perłę i perła mu nie zdążyła ale styknąć. Leczka. A, no i teraz mnie goni dziesięciu. <laughs> No to chyba rip.
Goni dziesięciu? Czy ciebie goni dziesięciu?
Goni mnie dziesięciu.
Dobra. Inny pomysł.
Ja pierdzielę!
Kurwa! Ochrona, kurwa. Chcę zobaczyć, ile tej ochrony ma. O kurwa. Chuj, nieumyty. Dobra, chodź, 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 chodź.
Ej, fajne ty, z otchłani można sobie drewno farmić. To się wyciąga z otchłani. Onek.
Kiedy będzie baza jakaś?
Yy, tutaj jak chcesz iść do bazy, to musisz zejść tam na dół.
Dobra, zabiłem.
Tam na dole z Wejuch jest, on może już mieć bazę.
O, To zaraz pójdę, tylko sobie dokopię seta.
Dany był, już go nie ma, elo. Dobra, łatwo w sumie.
Pójdźcie sobie kopać.
Co?
Kurwo.
Pójdźcie sobie sety kopać już. Bo nawet dużo dropi.
Ja. A ja póki co mam kamienny kilo. To...
O kurwy syn. Tego zabić. Kurwa. Czekaj, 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 czekaj. Wklinuję, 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 jednak nie. Kurwa, masz czego mnie? Dobrze, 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 dobrze. Dobra. O kurwa mać, ile ty tak miałeś, chłopie? Co jest, kurwa?
Dobra, to piąta kopania się.
O, disconnected. Mam iść do Zweja?
Tak, chyba ja nie wiem. Czy oni mają bazę, ale to jest lider.
Dobra.
Łatwo.
Ogólnie piąty raz. Steam wywala na mordę. Nie widzę nic. Kloce minimalizują.
Pff, skurwysyn.
Teraz mi skraszowało prawdopodobnie na pewno.
Albo w sumie.
Pewnie, że nie, bo Steam. Nasze usta.
Kurwa, w biegu nie umiem iść. Pierdolę. <laughs>
Ej, ma ktoś T S-a?
Czego?
Mam T F A.
A mógłby ktoś iść na tego T S-a?
Po co?
Ci nie chce.
No, kurwa, nie działa T S. W sensie na kompie mam rozjebaną ścieżkę dźwiękową.
Ale po co?
Eee, nie możesz mieć więcej kont na tym samym adresie I P. Jeżeli uważasz, że to, to błąd, udaj się na centrum pomocy na serwerze, e, na, s-, na centrum pomocy.
Z, z...
Dzięki. <laughs> Nie no, topy nie wbijesz, nie ma szans.